Cebula, proszę Państwa, tutaj dominuje teraz w smaku. Jest też majonez. Tutaj przed chwilą był dylemat, czy kielecki, czy Hellmann's. Wygrał kielecki. Do sałatki śledziowej uznaliśmy, że tak będzie trochę bardziej polsko. Tu mamy, proszę Państwa, sałatkę śledziową, którą ostatnio przyniosła moja mama i bardzo nam posmakowała. Karol stwierdził, że zrobi swoją wersję. Wersja jest ekstra. I teraz, proszę Państwa, przed chwilą ją dowaliliśmy świeżo i grubo zmielonym pieprzem. I to będzie ekstra, ale zastanówcie się, czego teraz brakuje. Śledzie, cebula, majonez. No sami pomyślcie. No to Wam podpowiem. Niektórym, którzy nie zgadli. Tu jest na przykład, proszę Państwa, woda mineralna, niegazowana. Oczywiście w małych kieliszkach będziemy pili, żeby nas za mocno nie klepnęło. I to wszystko zagryziemy, proszę Państwa, sałatką śledziową a la Karol Szyszka.
Jeszcze właśnie ten, powinno chyba być coś zielonego do tego.
No też tak, ja to bym nawet szczypiorek dał, skoro Barbara nie będzie jadła, to zielona papryka to tak chyba średnio, nie?
No nie mam. Mam zieloną paprykę. Ale chyba nie pasuje. No.
Ale szczypiorek, tylko skąd tu teraz szczypiorek wziąć?
Bazylia.
Nie, nie ma, nie ma.
Ten.
Nie, dobra, dobra. I tak jest bomba, i tak jest bomba.
No.
Tu przed chwilą jeszcze tuningowaliśmy, proszę Państwa, dodatkową cebulą, a w zasadzie połówką dużej cebuli. Ta cebula to nie była taka cebula, bo ta jest, zdaje się, taka słodka, która mało klepie, tak? Po języku. A ty, to znaczy, że ona klepie mniej niż ta czerwona?
Tak, bo ona jest słodka.
Słodka cebula, proszę Państwa.
No to jest słodka, ta jest czerwona, to chyba mocniejsza.
Nie tu się wypada tylko po prostu zgadzać i nic więcej nie robić.
No.
Przed chwilą leciał nam Miles Davis, a teraz leci nam Phil Collins.
Dobra.
Na szczęście nie tak głośno, żeby nam tutaj zaraz władować jakieś reklamy. Mineralna się rozlewa, niegazowana, z dobrego źródła, z tego co wiem. Jeszcze nie próbowaliśmy z tego źródełka i zaraz ocenimy. I to jest piękny czas, a tak w ogóle to czekamy na Paulinę
Tak.
i tak sobie umilamy tutaj czas.
Czas.
Zobacz, tutaj stół do degustacji po prostu się stworzył. To tu, to tu. No to co, w tej sytuacji zdrowie Pauliny możemy palnąć, prawda?
Oczywiście.
Temat jest zmrożony.
To ci...
Nie, to dziękuję bardzo.
To ci pomoże ta źródlana woda od razu.
To jak się tutaj tak trochę rządzę, to zdrówko Pauliny.
No. Zdrówko. Cyk.
Po raz pierwszy dzisiaj.
No.
Na zdrowie.
Zdrowo.
Mhm. Wszystko, proszę Państwa, na żywca. Pierwszy raz pijemy z tego źródła. Poważnie.
No, petarda.
O, ho, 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 ho.
No.
Naprawdę bomba. No, jeśli jakimś cudem tak właściciel źródełka ogląda, to pozdrawiamy i chylimy czoła, kłaniamy się w pas i w ogóle.
Szafa. Pozdrawiamy, no. No.
No, chapeau bas. Naprawdę bomba.
To jest coś.
A ma moc, trzeba przyznać. Że tutaj połączenie jest...
Nie dopiłem? Nie, no nie.
Nie, tylko widać, jak się tak na ściankach osadza.
Co? O, tutaj Barbara. COVID 2023, bo nie 19, nie, 23, tak?
A, czyli ten...
Nie 19.
Nie było 19, tylko 20.
Mhm. No, ale tutaj lekarstewka, jak widzicie. Zresztą słyszeliśmy, że zalecenia padają, żeby pić coś mocnego. Na przekór nawet żonom. Więc my tutaj polecamy, odkażamy się, dezynfekujemy i zagryzamy wszystko sałatką śledziową. Dziękujemy Państwu. Rozgadałem się jak, no sami napiszcie jak Makłowicz.
Bardzo dobrze.
No nie, no jak Makłowicz to chciałbym, ale to chyba daleko jeszcze. No dobra. Uszanowanko, nara, ciao.
Może zrobię grzaneczki jeszcze lubię.
O, grzaneczka, proszę Państwa, tak.
No właśnie.
Ostatnio zrobiliśmy z grzaneczką. Mama, jak oglądasz jakimś cudem, to Cię pozdrawiamy serdecznie. Tutaj z Karolem.
Tak, o! Była cudowna ta właśnie śledziowa sałateczka.
Zakochaliśmy się w tej sałatce i postanowiliśmy odtworzyć dzisiaj.
I gada co drugi dzień o niej, więc
I Karol, tak, <laughs> Karol je śniadanie z sałatką śledziową.
Śledź rano, wieczorem i ten.
No.
I po południu cały czas. No.
A śledź, jak wiecie, no to są najlepsze słodycze.
Tak.
I my się tego trzymamy. Ale zdjęcie piękne. O, poczekaj. Czekaj, czekaj. Tu jest właśnie.
Wiem, co chcesz zrobić.
O. Foteczka.
No.
Czekaj, tak będzie dobrze? O, tak.
Zgarnę może to, żeby tak wiesz.
Ładnie, ładnie, człowieku. Jest pięknie, aż nic nie mięknie.
Kurna, wiem.
O kurde, naprawdę. Źródełko pierwsza klasa. No, jamnica nawet przy tym się chowa, bym powiedział. Także tak. Słyszycie ten dźwięk? To jest to. Tak to powinno być. Z jakiej piekarni mamy bułę?
Tylko <laughs> nie powiem.
No właśnie, bo...
Nie jest. Nie będę reklamował.
Właśnie, piekarnio to mogła być twoja reklama, ale nie jest, bo nam nie zapłaciliście.
Czekaj, już potrzebuję jakiś ostry nóż.
Ostry? W tym domu nie ma ostrych noży. No tego to się nie spodziewałem, szczerze mówiąc.
Nie ma, nie ma, nie ma. Gdzieś zagubiłem. A jest, tu. Tu jest.
Wszystkie brudne.
Dobra, nie jest, tu, mamy, jest. Tym prawie obciąłem palca, także powinien być.
Ale sobie, czy... <laughs> A, dobra, to tam...
Wspomnijmy to, tak?
No, materiał na inny odcinek. <laughs>
<laughs>
Dobra, tutaj kończę, bo się rozgadałem.
Chleb jest, tak, świeży.
I może wrócimy, a może nie, się zobaczy.